Cześć, witajcie. Dzisiaj tak trochę inaczej. Dzisiaj będzie filmik na temat tego, co ktoś mi zarzucił, że dużo mówię, mało robię, więc tym razem będzie filmik związany ze zużyciem energii elektrycznej przez rekuperator. Teraz, gdy były te mrozy. Jak wiecie, no w mojej okolicy było nawet do minus 18, ale niestety baza mi się wykrzaczyła i nie mam danych z tak dużych mrozów, no ale mam dane z niewiele mniejszych mrozów, które mam nadzieję, że będą obligatoryjne. Ja wiem, że zaraz ktoś powie, że baza mi się wykrzaczyła, więc zużycia prądu, które są generowane itp. Się nie zliczały i inne takie rzeczy. Nie, nie, spokojnie, o to się nie martwcie, to się liczy w inny sposób, więc nawet jeżeli mam jakąś przerwę w generowaniu danych i zapisywanych w Influxie, to w momencie, kiedy one się naprawią i zaczynają z powrotem spływać, to one i tak są zliczane prawidłowo ze względu na to, że je zlicza Home Assistant, więc to dzieje się całkowicie inaczej. A bardzo prozaiczna rzecz, w Influxie <laughs> zabrakło mi miejsca. Tak, więc jakby muszę kupić większy dysk, bo mam pewien problem, więc jeżeli ktoś zna Influx DB w wersji 2.0, to chętnie bym skorzystał z pomocy. No dobra, ale wracając do clou tematu. Mam rekuperator, jak niektórzy wiedzą, mój rekuperator to jest Tesla Green AirPack 400H. Ten taki kosmiczny, już trochę czasu działa tam na strychu. Czy to jest urządzenie, które bym polecił do zakupu jako pierwszy rekuperator wszystkim i zawsze? Niekoniecznie. Są może niekoniecznie lepsze rozwiązania na rynku. Ja wybrałem ten rekuperator w dużej mierze też ze względu na hype, jaki był na to urządzenie, bo nie ukrywam, było ono bardzo popularne. Było ono mówione, że to jest najlepszy rekuperator na rynku. I może jeżeli samo urządzenie jest całkiem spoko, no bo jeżeli chodzi o jego parametry pracy, nie mam nic złego do powiedzenia. Natomiast aplikacja do zarządzania tym rekuperatorem to jest jakiś żart. Naprawdę, już ręce opadają, jeżeli chodzi o zarządzanie tym rekuperatorem. Całe szczęście, że wiele rzeczy jestem w stanie zrobić przez Modbusa, tą integracją, którą zrobiłem w Home Assistancie, bo gdyby nie to, to bym się wściekł. No ale nie wszystkie rzeczy jestem w stanie zrobić, albo na nie wszystkie rzeczy poświęciłem tyle czasu, żeby to dokładnie robić. Prosty przykład. Jak macie jakikolwiek błąd w aplikacji na Androidzie, związanej na przykład z filtrami, to przycisk X do zamykania tego komunikatu znajduje się poza ekranem. Nie da się go fizycznie kliknąć w żaden sposób. Ekranu nie da się przesunąć, powiększyć, zmniejszyć, <laughs> nie da się go po prostu kliknąć. Zgłaszałem to do producenta już prawie rok temu i nikt na to nie zareagował. Nie ma żadnej aktualizacji. Aplikacja jest zrobiona na siłę według stylu urządzeń na iOS-a, mimo tego, że większość użytkowników w naszym kraju, jakby nie patrzeć, to Android, no ale tak czy siak, czy to Android, czy iPhone, nieważne, no ja na Androidzie nie jestem w stanie tego kliknąć, co jest dla mnie po prostu porażką. Tak, no to co to jest za aplikacja, gdzie nie jestem w stanie tego kliknąć? Druga rzecz, która mnie na przykład irytuje, jest to, że kupę kasy ludzie płacą za moduł AirMobile który tak naprawdę nie pozwala nam dokonać kalibracji tego rekuperatora. Czyli rzeczy, która jest bardzo <laughs> jakby niezbędna do tego, żeby działał chociaż moduł CF. Nie jesteśmy w stanie tego wykonać z modułu AirMobile, mimo tego, że wiele osób na przykład nie chce wieszać kolejnej skrzynki do zarządzania rekuperatorem na ścianie. No ja nie chciałem. A teraz się okazuje, że żeby to wykonać, muszę mieć AirMobile. No, znaczy R++, tak? Taki moduł fizycznie wieszany na ścianie. No dramat. No ale to takie rzeczy jakby też łyżka dziegciu w tym słoiku pełnym miodu, tak? No bo jakby samo urządzenie to nie mam żadnych przeciwwskazań do niego albo jakichś problemów. Ono działa już ponad trzeci rok i nic się z nim nie dzieje. Ono cały czas sobie tam działa w tle, załącza się według czujników, które sterują jego. Może żeby nie być gołosłownym, to wam pokażę, jak to tam wygląda w tej chwili. O, tu mamy jakby moduł zarządzania rekuperatorem. Nie do końca w tej chwili jest on w 100% sprawny ze względu na to, a może ja się tu przesunę, ze względu na to, że w Home Assistancie wywaliłem pasek, który sterował tym oto suwakiem. No a nie mam czasu usiąść i tego naprawić. No niemniej w tej chwili, jak widzicie, mamy tutaj dane, tak? Czyli tak, naczerpnij zaciąga 0,8, no niecały 1 stopień. Z domu wyciąga 19,2, mimo tego, że w domu jest cieplej, no ale straty po prostu na rurach i to, co się wychładza po drodze, no to do czujnika dochodzi 19,2, na dom nawiewa 15,9. Natomiast nie ma już czujnika na wyrzutni, co jest dla mnie mega słabe, że rekuperator za tyle pieniędzy nie ma czujnika na wyrzutni. No fajnie jakby był. Wiele osób takich jakby geeków pod tym względem jak ja chciałbym mieć ten czujnik na wyrzutni. Mogę go dołożyć sam, nie ma problemu, ale no chciałbym, żeby to było w urządzeniu. No, więc to z takich rzeczy. Jeżeli chodzi o sam rekuperator, tak wygląda aplikacja, tu się nic nie zmieniło, bypass automatyczny, inne takie rzeczy, ale do czego dążymy? No najważniejsze to, o czym mieliśmy rozmawiać, to jest zużycie energii. A tak to wygląda, jeżeli chodzi o... Wybaczcie, kamera jest trochę z boku, ja będę patrzył tutaj na wprost, bo tu mam główny monitor, więc tutaj będę patrzył nie na was, więc wybaczcie. Jeżeli wam to przeszkadza, to powiedzcie. Postaram się jakoś zmienić scenę. Też dajcie znać, jak taki odbiór filmu, czyli że gadająca głowa do tego, co się wyświetla, bo jakby mam bardzo dużo materiałów, które moglibyśmy w ten sposób omówić, a nie wiem, czy to wam będzie po prostu odpowiadać. Więc może byśmy zaczęli od tego, co tu się w ogóle działo. To mamy tak, mamy pobór energii samego rekuperatora. Może tak, zakres to jest od 1 stycznia od 1 listopada do 8 stycznia, więc mamy tutaj pobór energii. Jak widzicie, rekuperator pracuje w taki dosyć cykliczny sposób. Tu można zauważyć, że to są po prostu, tak jak patrzycie na całości tych zakresów pracy, są one dosyć cykliczne. To nie jest tak, że nagle codziennie nie ma jakiegoś takiego piku, bo był taki codziennie pik. Jak widzicie, tutaj mamy na przykład, to nie jest jakoś dużo, bo to jest zużycie w granicach 100 W.
I to jest, tak jak widzicie, godzina 23, godzina 23, godzina 23, godzina 17. I wiecie, co to są za piki? Te piki to są po prostu wietrzenia domu. Tutaj mamy 23, tak? Tutaj mamy 23, tu mamy trochę wcześniej 17. To są piki związane z wietrzeniem domu, związane z tym, jak się myliśmy. Tylko dlaczego pokazuję wam wszędzie 23? No bo mamy tak szeroki rozdział czasu, że po prostu nie pokazuję dokładnych minut, ale mniej więcej koło <laughs> tych godzin chodzę ja się kąpać, dlatego tak jest. Natomiast tu mamy bardzo duży strzał. Mamy aż 453 waty, czyli pół kilowata. No i czy to jest dużo, czy to jest mało? Niekoniecznie, ale może zobaczmy, jak wygląda korelacja, bo tu mamy temperaturę. Tu mamy kolejny wykres z temperaturami zewnętrznymi. Jak widzicie, tu mamy 10 stopni aż, ale tutaj już jesteśmy w okolicach minus 11. Tu mieliśmy minus 10, więc zobaczmy, jak wygląda korelacja jednego do drugiego. Mamy to tutaj. I teraz tak, może tą żółtą, nie, tą, nie, tą, moment, tą i tą. Nie da się dwóch zaznaczyć? Da się, czyli ta i ta. Dobra, i teraz tak, w momencie, kiedy tu akurat widzimy, że tu był dłuższy czas, kiedy pracował na wyższych obrotach. Jak widzicie, tutaj rekuperator od godziny 17 pracował, zużywając 200 parę wat, a to dlatego, że mieliśmy po prostu gości. Taki prosta rzecz, nie? Natomiast tutaj mamy korelację tego zużycia i tutaj zobaczcie, że w momencie, kiedy był ten duży pik, czyli 453, to temperatura na zewnątrz oscylowała w okolicach minus 11 stopni. Tak, widzicie, tu jest dokładnie ten pik, czyli mamy na samej górze kropeczkę i na dole i mamy minus 11 stopni. I teraz jak działa w ogóle zabezpieczenie w tym rekuperatorze przeciw zamarzaniu? Nie jestem ekspertem, nie będę jakby tłumaczył wam tego, co jest na stronie producenta. Jeżeli ktoś się chce zainteresować, to jakby zapraszam na stronę producenta, ale w większości jakby clue tematu związanego z rekuperatorami, to na przykład tak jak wiele osób porusza tematy tych bardzo tanich rekuperatorów, to jest właśnie to, w jaki sposób rekuperator pracuje z grzałką. Z grzałką bądź z wentylatorami, ponieważ są dwie metody na przykład rozmrażania wymiennika albo niedopuszczania do jego zamarznięcia. Pierwsza rzecz to jest właśnie uruchomienie grzałki elektrycznej, która jest na nawiewie. To powoduje, że powietrze, które jest na przykład zmrożone, nie wpada zamrożone do wymiennika, przez co nie ma problemu tym, że zamrożone powietrze albo temperatura powietrza o minusowej temperaturze spotyka się z ciepłym powietrzem i następuje wykraplanie wilgoci i zamarzanie wymiennika. To jest jedna metoda. Druga metoda to jest na przykład wyłączenie wentylatora chyba nawiewnego, tak żeby został tylko wywiewny i wtedy po prostu wymiennik sam z siebie się ociepla ze względu na to, że wydostaje się z domu ciepłe powietrze. I to są jakby dwie najprostsze metody, jakie ja znam, o jakich pamiętam, ale możliwe, że są też inne. Przybliżmy może tutaj ten okres, kiedy ten rekuperator tak mocno pracował. To już będzie nam tutaj łatwiej. Ta linia dolna jest bardzo płaska ze względu na ten pik, więc może wytnijmy tu i zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj cały czas, jeżeli spojrzymy na tą dolną wartość, czyli tą zieloną, to zobaczycie, że cały czas byliśmy w okolicach minus 5, minus 7. Widzicie? Cały czas, tak jak poruszam. Tutaj, gdzie mamy bardzo płasko, byliśmy w okolicy 0. Nie ma problemu. 0, minus 2. Jak widzicie, linia pracy rekuperatora, ja to może tu przybliżę, bo to jest dobry przykład tutaj. Zobaczcie. Tu mamy między 12 a 17 mamy praktycznie linię ciągłą, jeżeli chodzi o pobór mocy przez rekuperator. Jest ona dosyć stała w okolicach 20 paru wat, czyli tyle, co zużywają tak naprawdę same wentylatory. Natomiast tutaj mamy w okolicach minus 8, minus 7. Jak widzicie, mamy piki energii cały czas, góra, dół, 60, 70, 15, 35. No tutaj znowu w górę na 136, na 120, 76. Te piki to są właśnie załączenia grzałki na nawiewie, które powodowały podgrzanie powietrza przez rekuperator. Jak widzicie, tych pików jest bardzo dużo. Niektóre są bardzo, bardzo mocne, czyli ta grzałka rozgrzała się dosyć mocno. Tak, obstawiam, że grzałka, bo nic chyba tam innego jeszcze nie ma w tym rekuperatorze. A jeżeli jest i ktoś wie lepiej, to niech mnie poprawi. Więc mamy tutaj te wszystkie piki, jak widzicie. I tak to działa tutaj. Natomiast jeszcze możemy się przesunąć na przykład tutaj. Gdzie to mamy? Styczeń, 8, tu mamy ten zakres. Tu jeszcze mamy ten okres, kiedy też było dosyć zimno. Tu mamy, widzicie, minus 10 i mamy dokładnie tą samą sytuację. Tak, mamy tutaj jakiś duży pik, który no, był wygenerowany przez rekuperator, natomiast tu mamy okres, kiedy ten rekuperator co chwilę włącza i wyłącza tą grzałkę. Widzicie, między tym włączeniem, czyli tu mamy 172 W, 172 W, 172 W przy mniej więcej minus 10 stopniach. Widzicie, tu było cały czas minus 10, minus 10, minus 10, minus 10, tak? Ta temperatura była stała, a ta grzałka sobie latała w tej we w te, w tej we w te, cały czas, cały czas w górę, cały czas w górę. I tak to wyglądało, jeżeli chodzi o to. Teraz kolejna ważna rzecz, która na pewno Was zastanawia, to jest jeżeli chodzi o koszta. Jak to wyglądało, tak? Tutaj mamy taki krótki podgląd, więc możemy sobie zobaczyć, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o koszta, bo tu mamy resetowanie akurat związane z miesiącem. Tak, zielona linia to jest koszt roczny zużycia rekuperatora.
Znaczy koszt energii pobrany przez rekuperator wyrażony w kilowatogodzinach. Natomiast żółta linia to jest koszt wyrażony w złotówkach. Tylko teraz tak, w złotówkach musicie wiedzieć, że ja liczę cały czas tanią i drogą taryfę, więc jakby rekuperator, koszty są liczone właśnie w zależności czy tania, czy droga taryfa. A więc żeby nie było, jakie to są koszty, nie chcę was wprowadzać w błąd, ponieważ wiele osób ma inne stawki. Więc tak, za cały zeszły rok, jeżeli chodzi o użycie rekuperatora, to cały zeszły rok rekuperator zużył 328 kWh. Więc możemy sobie to otworzyć tutaj ostatnie te miesiące. Dokładnie 329, przepraszam. 329 kWh. Więc jeżeli byśmy nawet liczyli prąd za złotówkę, czyli mamy prąd 329, tak? Dzielimy to przez 365 dni, to wychodzi nam niecała złotówka dziennie, jeżeli chodzi o pracę rekuperatora. Natomiast jeżeli mamy tutaj ten okres, kiedy było zimno, czyli mamy od 8, to weźmy sobie od 1 stycznia zakres do 8. Widzimy, jak tutaj wzrastały te koszty, więc przez pierwszych 8 dni rekuperator zużył już 11 kWh, więc może się to wydawać, że to były duże sumy, ale wiecie co, jeszcze narzucę tutaj zużycie dzienne, to będzie to lepiej widać, dajcie sekundę. Dobra, wróciłem i możecie teraz zobaczyć, że dziennie rekuperator tu na przykład na początku zużywał 60, 60, 80, 9, tu mamy piątego 1, ale już na przykład szóstego zużył 2, a siódmego zużył 4,5 kWh, tak? Samego siódmego. I teraz wróćmy, ile było siódmego, jeżeli chodzi o temperaturę zewnętrzną. Siódmy. Weźmy zakres sam siódmy, będzie łatwiej. Od siódmy do siódmy. Dobra, i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi, mamy temperaturę zewnętrzną, czyli to możemy włączyć. Czyli jak widzicie, startowaliśmy z poziomu minus 4, czyli o północy było minus 4, a w nocy było minus 10. I w przeciągu tego dnia widać było, że tam było minus 6, potem cały czas był mróz, czyli w okolicach jakby minus 6, minus 7 można się poruszać. O, ja to się przesunę tutaj kawałek. Tu widzicie, tu już mamy minus 10. To jakby mamy cały czas zużycie rekuperatora, że grzałka cały czas praktycznie pracowała, non-stop się włączała, wyłączała, włączała, wyłączała, co w efekcie przełożyło się na zużycie energii. Nie to.
Co w efekcie przełożyło się na zużycie energii, więc jak zaczynaliśmy od zera, to rekuperator cały czas coraz więcej, coraz więcej zużywał tej energii, tak żeby przez cały dzień zużyć 4,5 kWh. Więc jeżeli chodzi o zużycie, to przez pierwszych 8 dni stycznia, bo to może też w ten sposób jakby możemy pokazać, że przez pierwszych 8 dni stycznia rekuperator zużył 11 kWh. A teraz jaki to jest koszt, to musicie już policzyć względem no jakby waszej taryfy. No ale jeżeli liczymy, że na przykład mamy złotówkę za kilowatogodzinę, to jest 11 zł. Więc to jakby w ten sposób tak wygląda. Nie wiem, czy to jest wystarczające, jeżeli chodzi o zakres pracy rekuperatora i jego koszty. Jeżeli jest ten film zbyt chaotyczny, dajcie mi znać, chętnie posłucham jakiegoś feedbacku, co zmienić, jak wam to przedstawiać bardziej jakby dokładnie, albo jakie elementy są wam potrzebne, żeby takie statystyki po prostu poznać i zrozumieć. Więc to chyba wszystko. Jeżeli ktoś dotarł do samego końca, a chciałbym, żeby takie osoby były, to napiszcie na końcu w komentarzu wentylacja. Będzie mi bardzo miło. Do następnego, hej.